Ciche serce na każdy dzień. Nie lękaj się mojej miłości. Przecież ja Ci ją daję, chociaż przez drugiego człowieka. Każda miłość, która jest ode mnie, jest czysta. Ja przychodzę do serc i ją daję i raduję się, gdy moje dzieci dzielą się nią między sobą. Uśmiechnij się. Pragnę nie tylko Twoich łez, ale jeszcze bardziej Twojego uśmiechu. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.